X A B S. Ekstremalny trening mięśni brzucha. Trening prowadzi Michał Grzelak. Jest to trening tonujący A B S, w którym została zastosowana metoda Tabata. Dzięki różnorodności ćwiczeń zawartych w tym treningu masz pewność, że angażujesz wszystkie partie mięśni i wyrzeźbisz w ten sposób perfekcyjny brzuch. Trening składa się z trzech rund. Każda runda zawiera dwie pary ćwiczeń. Ćwiczenia wykonujemy w systemie A B A B. Ćwiczymy przez dwadzieścia sekund i mamy dziesięć sekund na zmianę pozycji. Trening nie zawiera rozgrzewki i rozluźnienia. Jesteście gotowi? To zaczynamy. Runda pierwsza. Pierwsza para ćwiczeń to deska plus przeskoki do wykroku. Uwaga! Startujemy. Podpór na przedramionach. Maksymalne napięcie mięśni brzucha. Nie unoś pośladków do góry ani nie wyginaj w dół odcinka lędźwiowego. Ciało tworzy jedną linię. Utrzymaj pełną stabilizację przez całe dwadzieścia sekund. Dobra, przejdź do podporu. Zaraz będziesz wykonywać przeskoki, stawiając stopy przy dłoniach. Jedziemy. Na zmianę prawa i lewa noga. Odbijaj się od razu po wylądowaniu. Mięśnie brzucha mocno napięte. Stopa ląduje przy samej dłoni. Skosy mocno pracują. Ekstra. Zaraz drugie dwadzieścia sekund deski. Przygotuj się. Zaczynamy. Mocno napnij brzuch. Barki nad łokciami. Nie wstrzymuj oddechu. To ćwiczenie dobrze wprowadzi cię w dzisiejszy trening. Dobrze. Przygotuj się do przeskoków w wykroku. Jedziesz. Dynamiczne przeskoki. Mięśnie brzucha pracują. Stopy jak najbliżej dłoni. Utrzymaj tempo do końca. Super. Przechodzimy do drugiej pary ćwiczeń. Będą to żabie spięcia plus wyrzuty bioder.
Gotowi? Jedziemy. Nogi szeroko. Spięcia do pełnego wyprostu. Mocno napnij mięśnie brzucha. Okej, połóż się na plecach. Zaraz wyrzuty bioder. Nogi do góry. Dawaj, unoś biodra jak najwyżej. Brzuch napięty. Czujesz, jak pracują mięśnie brzucha? To ćwiczenie angażuje je w inny sposób niż typowe spięcia. Ćwiczymy do końca. Ekstra! Przygotuj się do żabich spięć. Ćwiczymy. Mocno napinaj brzuch. Nie zapominaj o oddychaniu. Rób wydech wykonując spięcie. Wdech w momencie opuszczania tułowia. Jeszcze kilka spięć. Dobrze. Ostatnie ćwiczenie w tej rundzie. dwadzieścia sekund wyrzucania bioder. Do góry. Mocne spięcia brzucha. Biodra jak najwyżej. Unosząc biodra do góry, rób wydech. Ostatnie powtórzenia. Wytrzymaj do końca. Super! Pierwsza runda za tobą. Teraz kilka chwil odpoczynku na napicie się wody i zaraz jedziemy z drugą rundą. Jak twoje mięśnie brzucha? To był dopiero początek. Jeszcze dwie takie rundy przed tobą. Pomyśl sobie jednak, że każda minuta tego treningu przybliża cię do osiągnięcia idealnie wyrzeźbionego brzucha. Dość tego odpoczynku. Zaczynamy drugą rundę. Pierwsza para ćwiczeń to naprzemienne opuszczanie nóg plus spięcia z uginaniem nóg.
Połóż się na plecach, nogi w górze. Jedziemy. Opuszczaj na przemian prawą i lewą nogę, zatrzymując je centymetry nad ziemią. Trzymaj cały czas napięty brzuch i staraj się, aby noga, która pozostaje w pionie, była jak najbardziej nieruchoma. To właśnie utrzymywanie tej nogi w bezruchu sprawia, że pracują dodatkowe partie mięśni brzucha. Ekstra! Przygotuj się do spięć z uginaniem nóg. Startujesz z pozycji siadu równoważnego. Jedziesz. Kolana do klatki piersiowej. Brzuch mocno napięty. Nogi cały czas w górze. Nie wstrzymuj oddechu. Utrzymuj tempo do końca. Świetnie. Powrót do leżenia na plecach. Nogi do góry. Ćwiczymy. Kontroluj pracą mięśni ruch nogi w całym jego zakresie. Mięśnie brzucha pracują. Cały czas oddychamy. Tlen ci się przyda. Wytrzymaj do końca. Ekstra! Zaraz kolejne dwadzieścia sekund spięć z uginaniem nóg. Dalej ćwiczymy. Uginając nogi rób wydech i spinaj mocno brzuch. Wydychaj powietrze, wyprostowując nogi i odchylając tułów. Utrzymaj to tempo do końca. Brawo! Pierwsza para w tej rundzie za tobą. Kolejna para nie będzie lżejsza. To wspinaczka boczna i wznosy bioder w desce. Zaczynasz w podporze. I jedziemy. Kolana wędrują na wysokości łokci. Przy każdym uniesieniu nogi napinamy jeszcze mocniej brzuch. W tym ćwiczeniu aktywujemy skośne mięśnie brzucha. Ćwiczymy do końca. Super! Kolejne ćwiczenie rozpoczynasz z pozycji deski. Ćwiczymy. Unoś biodra jak najwyżej, przenosząc ciężar ciała do tyłu i z powrotem do deski. Mięśnie brzucha mocno napięte przez cały czas trwania tego ćwiczenia. Ok, zaraz kolejne dwadzieścia sekund wspinaczki bocznej.
Pracujemy. Kolana mocno do przodu. Próbujemy dotknąć nimi łokci od zewnętrznej strony. Skosy znowu mocno pracują. Wytrzymaj ćwicząc do końca. Ekstra. Zaraz ostatnie dwadzieścia sekund pracy w tej rundzie. Dalej, biodra do góry. Trzymaj stabilizację. Mięśnie brzucha muszą być cały czas napięte. Jeszcze dziesięć sekund. Dasz radę. Brawo! Druga runda ukończona. Czas na przerwę. Wykorzystaj ją na napicie się wody i delikatne rozciągnięcie mięśni brzucha. Przed tobą ostatnia runda treningu X A B S. Koniec przerwy. Wracamy do treningu. X A B S runda trzecia. Pierwsza para ćwiczeń to spięcia krzyżowe plus spięcia z sięgnięciem. Połóż się na plecach. I jedziemy. Prawa ręka do lewej stopy i na odwrót. Mocne skręty tułowia. Spinamy maksymalnie brzuch, próbując sięgnąć dłonią do stopy. Dolna część pleców przyklejona do maty. Bardzo dobrze. Podkulone nogi w lekkim rozkroku. Będziesz wykonywać spięcia z sięgnięciem. Startujemy. Głębokie spięcia. Staramy się sięgnąć rękami jak najdalej. W ten sposób pogłębiamy spięcie i angażujemy dodatkowe partie mięśni brzucha. Dolna część pleców przyklejona do maty. Brawo! Wracamy do spięć krzyżowych.
Dawaj! Dłoń ze stopą spotykają się w najwyższym punkcie. Mocno napinaj mięśnie brzucha przy każdym spięciu. Rotuj górną część tułowia, dolna nie odrywa się od maty. Wytrzymaj do końca. Super! Teraz dwadzieścia sekund spięć z sięgnięciem. Ćwiczymy. Sięgaj jak najdalej między nogi, pogłębiając spięcie brzucha. Wytrzymaj. Wiem, że twój brzuch jest już bardzo zmęczony, ale dasz radę. Ekstra! Pozostała ostatnia para ćwiczeń w tym treningu. Skręty tułowia plus skośne wyrzuty bioder. Zaczynamy od skrętów tułowia, znanych też jako Russian Twist. Startujemy! W siadzie równoważnym wykonuj obszerne skręty tułowia. Nie śpieszymy się. Skupiamy się na zasięgu ruchów, a nie na liczbie powtórzeń. Chcemy uaktywnić najszersze partie mięśni brzucha. Mięśnie brzucha mocno napięte. Bardzo dobrze. Teraz połóż się na plecach. Załóż lewą nogę na prawą. Prawa noga wyprostowana w górze. Zaczynamy. Unoś biodra jak najwyżej. Prawa noga maksymalnie wyprostowana. Mocno spinamy mięśnie brzucha. Ćwiczymy całe dwadzieścia sekund. Ekstra! Przygotuj się do kolejnych dwudziestu sekund skrętów tułowia. Siad równoważny. Jedziemy. Duży zasięg skrętów. Nogi cały czas w górze. Dzięki temu dodatkowo pracują mięśnie stabilizacyjne. To już końcówka treningu. Wytrzymaj. Super! Ostatnie dwadzieścia sekund pracy. Skośne wyrzuty bioder, tym razem lewa noga w górze. Dawaj, wysokie wyrzuty bioder. Brzuch mocno napięty do samego końca treningu. Tak, trzymaj. Ostatnie sekundy treningu. Końcówka.
Tak jest. Trening X A B S ukończony. Udało Ci się. Twój brzuch płonie, a więc cel został osiągnięty. Pochwal się znajomym swoim osiągnięciem, udostępniając ten trening na portalach społecznościowych. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Widzimy się na następnym treningu.